Pan z wami. <clears throat> Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I, i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
O, tu jest trochę dzieci więcej. Dobra, nie będę was wołał, bo to tak dzisiaj nie wiadomo, czy wołać was tu, czy nie. Będę tak sobie wędrował. E, mamy tę Ewangelię, bardzo dzisiaj taką trudną. Może spodziewaliście się, że usłyszycie tę Ewangelię o Bożym Narodzeniu. A posłuchaliśmy dzisiaj... Dobrze, kamery mnie tu łapią. Okej. E, posłuchaliście dzisiaj Ewangelii o... No właśnie, o czym to było? E, Narodzenie Pana Jezusa w Betlejem w nocy. No nie, to jest coś innego, nie? E, To jest takie słowo, które napisał nam ewangelista Jan. Nie wiem, pewnie z dziewięćdziesiąt lat później, albo nawet koło stu lat po tym wydarzeniu. Bo Jan miał taki czas, żeby pomyśleć właściwie, o co chodzi z tym Jezusem, kim On jest. I takie dobre pytanie, <clears throat> które ja zadaję młodzieży, jak się spotykamy na początku kursu do bierzmowania, jest, też czytamy sobie ten fragment Ewangelii, no jest pytanie, czy, czy, czy Syn Boży, Jezus Chrystus, tak, istniał przed narodzeniem w Betlejem? No i mają takie zmieszanie, nie? No bo jak to teraz? To przecież nie było wcześniej, nie? Nie było wcześniej Jezusa Chrystusa, On się narodził przecież, nie? No i się okazuje, że my czasami tak patrzymy bardzo fizycznie na to, no bo Jezus narodził się fizycznie, nie? Ale kim jest ten Jezus? Nie wystarczy nam przyjąć, że to jest to dziecię, które się narodziło. Kim On jest? On jest tym Słowem, przez które wszystko się stało. On jest Bogiem, który jest od zawsze, jest Synem Bożym. I zobaczcie, mamy tą małą figurkę, to jest chyba najmniejsza tu figurka, po mszy też możecie podejść. Mamy żłóbek, który, nasze Betlejem, który stoi przed ołtarzem, bo, bo to ołtarz jest tym miejscem, gdzie skąd do nas przychodzi Pan Jezus, nie? To jest najlepsze miejsce pewnie dla, dla żłóbka. U nas jest dzisiaj taka szopka, w Watykanie jest trochę inna. I pewnie to też jest ważne, żeby zobaczyć, że nie, nie, nie istota jest w tym, jaka ta szopka będzie, nie? Istota jest w tym, najważniejsze jest to, żebyśmy pomyśleli, kim jest dla mnie ten Pan Jezus. I ewangelista Jan napisał, że On jest tym Słowem, przez które wszystko się stało. W Nim jest życie i było życie. On jest tą światłością. On świeci w ciemności. Mamy teraz na świecie wiele takiej ciemności.
I wasi rodzice, może dziadkowie, chodzą trochę przygnębieni, między innymi dlatego, że musicie siedzieć w domu i no właśnie, ileż można z dzieckiem w domu wytrzymać, więc macie zajęcia online, potem znowu będą zajęcia online, ja mam katechezę dla bierzmowanych online, wszystko zdalnie. I jak się kiedyś pytałem, o co się mamy modlić w czasie rorat, to mamy mówiły, żeby już wszystko wróciło do normalności, nie? Żeby się zaczęła szkoła. Więc dzisiaj też pomyślmy o takiej normalności, bo Pan Jezus przychodzi, żeby dać nam taką normalność. Może sobie wyobrażamy, że w tych czasach, jak się Pan Jezus rodził, to wszystko było takie proste. Wszystko było takie ładne, bo byli wierzący Żydzi, był, był król porządny, ludzie nie mieli problemów i tak wszyscy wyczekiwali, aż ten Mesjasz się narodzi. No więc tak to nie było. Było jeszcze gorzej niż teraz, więc ten król wcale nie był dobry. Król w Izraelu, król, król Herod. Izrael nie był wolny, tylko był podbitym państwem. Rzymianie ciemiężyli Żydów. I też nikt nie wiedział, że jakiś Jezus ma się teraz narodzić i to jeszcze w Betlejem, które jakimś super miastem nie było i że w ogóle on pochodzi faktycznie z Nazaretu, które było zapadłą dziurą wtedy. Dziura to jest takie małe, mała miejscowość. Dzisiaj Nazaret, Nazaret jest piękny, ale wtedy takie niewiele znaczące osada, miasteczko. I jeszcze, jak wiemy, Pan Jezus narodził się, jak oni, czyli Maryja i Józef byli, byli w drodze, żeby dać się zapisać, bo był taki spis ludności. Kiedy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz, władze rzymskie zarządziły, żeby spisać, policzyć, ile tych ludzi w końcu mamy. No i przyszedł ten czas, dziewiąty miesiąc, czas rozwiązania i Maryja urodziła, urodziła gdzie? Gdzie, to, gdzie ta szopka właściwie się znajdowała, wiemy? O, teraz będą pytania do dzieci. Gdzie ta szopka była właściwie?
W Betlejem.
No a takie miejsce, znaczy Betlejem tak, ale gdzie, gdzie to było? W domu, w szpitalu,
W żłobie.
w żłobie. A co to jest żłób?
Gdzie zwierzęta jedzą.
Okej, e, tak, no więc było to miejsce, gdzie, gdzie, gdzie były zwierzęta, prawdopodobnie gdzie nocowały zwierzęta, tak? E, pasterze byli takimi najemnikami, Byli to ludzie bardzo prości, ubodzy, nie mieli własności i wypasali zwierzęta, które należały do, do bogatych ludzi, tak? I e, zwierzęta na noc były w takich jaskiniach, e, w takich, e, takich, takich chlewach, ale to nie były takie chlewy, jak dzisiaj się jedzie pięknie. Może macie babcię czy dziadka, czy pochodzicie ze wsi czasami. Są, są piękne chlewy murowane. Nie, no to było wtedy takie wykute w skale. Jak się pojedzie do Betlejem, co, czego wam życzę, jest, jest obok Betlejem takie pole pasterzy i tam można zobaczyć, jak, jak wyglądał taki chlewik, nie? Tam e, e, spędzano te, te owce, bo tam noce też są zimne. To nie jest tak, że jak jest tam już bliżej równika, to jest tak wszystko ciepło w nocy, jest, jest chłodniej. Pora roku być może właśnie była ta, więc było tym bardziej chłodniej i trzeba było te zwierzęta ochronić. No a Maryja z Józefem musieli tam gdzieś zawędrować na obrzeża Betlejem. Poza miasto wyszli, bo nie było dla nich miejsca, nie? Nikt nie chciał ich przyjąć. Więc tak się narodził Pan Jezus i nikt nie wiedział, że to jest Syn Boży. I nikt nie wiedział, oprócz Maryi i Józefa, że to jest Dziecię Boże, że to jest Bóg z nami. I łaskę otrzymali, pierwszą łaskę zobaczenia Jezusa, ci ludzie tacy inni, to, to ci pasterze. Im się objawił anioł, to śpiewamy w kolędzie. Anioł pasterzom mówił, Bóg się wam narodził. O, dobrze, świetnie. Będziemy dzisiaj śpiewać te kolendy. Kolendy są bardzo piękne. One mają w sobie taką treść, żeby nam przypominać, że nie świętujemy choinki, nie świętujemy prezentów. Zresztą biedne te choinki są, zawsze się wzruszam nad nimi, bo rośnie to to kilka lat, trzeba wyciąć, miesiąc postoi i na śmietnik, nie? I tak można przeżyć też Boże Narodzenie. Sprzątanie, ile mamy wasze sprzątały. To jest, ja podziwiam zawsze, jakby nie można było znaleźć innej pory roku na mycie okien na przykład, nie? Więc jest zimno i szorujemy, potem jest przeziębienie, nie? W najlepszym wypadku, nie? Zawsze można koronawirusa dostać, ale od szyby się nie dostanie, dobra. Mycie, pranie, pranie firanek, bo musi być wszystko, nie? Potem choinki, no ta, ta krzywa, ta zła, a coś ty przyniósł znowu, nie? Potem druga na balkonie czeka, tam piesek już wie, co zrobić z taką na balkonie, trzeba wychodzić na spacer przynajmniej. No więc można też tak przeżyć to Boże Narodzenie, że już nie będzie miejsca na tą refleksję, co my tak naprawdę świętujemy.
I dlatego dzisiaj dobrze wejdźmy w to śpiewanie kolęd, mają nam pomóc uwielbiać Pana Boga, bo to dziecię to jest Bóg, który, przez którego wszystko się stało. On chciał się stać człowiekiem. Po co chciał się stać człowiekiem? Aby móc kiedyś też umrzeć, bo Bóg nie umiera, nie? To jest ten problem. To jest ten problem. Bóg nie cierpi, bo jest Bogiem, jest doskonały. W nim nie ma cierpienia, nie ma śmierci. I żeby móc cierpieć, cierpienie polega na tym, nie wiem, że się przejesz dzisiaj i cię brzuch będzie bolał. To już jakieś cierpienie. Że, nie wiem, rozbije się coś i sobie się skaleczysz. To jest cierpienie. Bóg, który nie ma ciała, nie może cierpieć. Bóg, który byś nie stał się człowiekiem, nie stał się ciałem, nie mógłby zostać zabity na krzyżu. Bóg, który by się nie stał ciałem, nie mógłby dać nam siebie w formie fizycznej, którą dzisiaj przyjmiemy w Komunii Świętej. Po to jest Boże Narodzenie. Dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Dlatego, żeby oddać za nas swoje życie, żeby przyjąć nasze cierpienie. Ale jeszcze jest inna tajemnica, dlaczego stał się człowiekiem. Dlatego, żebyś ty, ty, ty i ja, abyśmy mogli stać się Bogiem. To nie jest herezja, tylko Bóg przyszedł, żebyśmy my mogli być przebóstwieni. Żebyśmy, kiedy uwierzymy w Jezusa tak naprawdę i Go przyjmiemy, to już nie będą ważne te, te szyby, ta choinka. To będzie nam pomagało tylko świętować, bo problem jest taki, że jeśli to nam pomaga świętować, bo jest czysto, karaluchy już nie chodzą, e, kiedyś był większy problem pewnie, dobra, no to jakieś tam brudów nie ma, wszystko wysprzątane. Ja mam też czyste serce, bo się wyspowiadam, e, pogodzę się ze wszystkimi i wtedy ja mogę świętować. Ale jeśli istotą rzeczy jest to wszystko wokół i robię wszystko wokół, żeby tylko nie, nie, nie znaleźć czasu na spowiedź i na przyjęcie Pana Jezusa i na modlitwę, no to co ja świętuję? Dzisiaj nazywa się te święta e, Holiday Season, chyba tak, w, w, w Anglii, czyli taki sezon świąteczny. E, zamiast Christmas to się mówi Xmas, tak skrótowo bardzo, no można też tak świętować, nie? E, zachwycać się pięknem choinki, o Tannenbaum, piękna jesteś choinko, no ale gdzie jest tam Pan Jezus? E, I dlatego życzę wam wszystkim, żebyście już potrafili dzisiaj odłożyć te prezenty fantastyczne, żebyście już te słodycze postawili, zostawili na później i żebyście dzisiaj zachwycili się tym, tym, że Bóg staje się człowiekiem, że chce przyjść do was, do dzieci również przychodzi, nawet jak jeszcze komunii nie mogą przyjąć, żebyśmy poczuli w sobie nie jakąś tam magię świąt, bo nie są białe i nie będą białe, ojej, straszne.
I choinki wasze też padną za jakiś czas, też straszne. I potem zacznie się codzienność zwykła, szara, no i też straszne. Nie, mamy się rozradować, że Jezus wchodzi do naszych serc, abyśmy my mogli poczuć sobie tą Bożą moc, mogli poczuć nieśmiertelność, mogli poczuć, że możemy przekraczać i tego wirusa, i nasze niechęci, nienawiści, żebyśmy mieli takie marzenia, nie tylko żeby mieć nowy samochód, czy wóz strażacki, czy piękną lalkę, ale żebyśmy mieli takie pragnienie życia wiecznego, takie marzenie, żeby być z Bogiem, żeby czynić jak najwięcej dobra na tej ziemi. Do tego też trzeba mieć tą Bożą moc, bo ta ludzka moc nam nie wystarczy.